Jan Brzechwa, żuraw i Czaplo. Przykro było żurawiowi, że samotnie ryby łowi. Patrzy, czapla na wysepce, wdzięcznie z błota wodę chłepce, rzecze do niej zachwycony. Piękna Czaplo, szukam żony, będę kochał ciebie wierzmi, więc czym prędzej się pobierzmy? Czapla, piórka swe poprawia. Nie chcę męża mieć, żurawia. Poszedł żuraw obrażony. Trudno, będę żył bez żony. A już czapla myśli sobie: Czy właściwie dobrze robię, skoro żuraw tak namawia? Chyba wyjdę za żurawia. Pomyślała, poczłapała, do żurawia zapukało. Żuraw łykał żurawinę, więc miał bardzo kwaśną minę. Przyszłam spełnić Twe życzenie. Teraz ja się nie ożenię. Niepotrzebnie Pani Papla. Żegnam Panią, Pani Czapla. Poszła Czapla obrażona. Żuraw myśli, co za żona. Chyba pójdę i przeproszę. Włożył czapkę, wdział kalosze I do czapli znowu puka. Czego pan tu u mnie szuka? Chcę się żenić. Panna męża? Po się pan się nadwyręża? Szkoda było pańskiej drogi, Drogi panie laskonogi. Poszedł żuraw obrażony. Trudno, będę żył bez żony. Już czapla myśli. Szkoda, szak nie jestem taka młoda. Żura w prośby swe ponawia chyba wyjdę za żurawia. W piękne piórka się przebrała, do żurawia poczłapała. Tak już chodzą lata długie, jedno chce, to nie chce drugie. Chodzą wciąż tą samą drogą, ale pobrać się nie mogą.